Była jedyna możliwość zobaczenia, co się dzieje w świecie.
Wszystkim łączyło się to z wielką radością, że można zobaczyć kawałek świata, co prawdopodobnie bez, bez zespołu byłoby w wielu przypadkach niemożliwe.
Jesteśmy na wysokości dziesięciu tysięcy metrów w samolocie polskich linii lotniczych na trasie Warszawa-Madryt. Lecimy ze studenckim zespołem pieśni i tańca Krakus, który działa przy Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie na jedno z kolejnych tournée artystycznych do Hiszpanii i dalej na Wyspy Kanaryjskie. Wszyscy są podnieceni, gdyż dla każdego Krakusa jest to jeszcze jedna okazja do poznania nowego kraju, nowych ludzi, możliwość doznania nowych wrażeń artystycznych.
Jeździliśmy do Hueski, to jest miejscowość w środkowej Hiszpanii, gdzie jesteśmy zapraszani na święto świętego Wawrzyńca, San Lorenzo. Byliśmy tam już chyba osiem razy.
Wiele emocji dostarczyły zawody rozgrywane w ping-pongu dmuchanym.
A najpiękniejszy wyjazd, wydaje mi się, że to może były Wyspy Kanaryjskie. Rzeczywiście mieszkaliśmy w fantastycznym hotelu, warunki doskonałe. Tak.
Telewizja Kanaryjska zrealizowała również półgodzinny program prezentujący nasze tańce ludowe i piosenki. Magia małego ekranu spowodowała, że nasze panie staranniej niż zwykle wykonywały charakteryzację. Duże znaczenie miało także krytyczne oko jakże postawnych przedstawicieli władz porządkowych miasta.
Wyjazdem takim był wyjazd do Wilhelmshaven, tam, jeżeli ktoś wie, tam była do tej pory chyba jest baza okrętów podwodnych Stanów Zjednoczonych, znaczy w ogóle NATO. I tam było takie ciekawe spotkanie, gdzie zawieźli nas w jakiś sposób na tą, na tą bazę, gdzie była rozmowa z dowódcą jakiegoś okrętu podwodnego, no i oczywiście jak to my z Krakusa, pierwsze zawsze jakieś takie gościnne prezenty, to znaczek i tacka. No i, i Staszek Rusinek, pamiętam, dał znaczek, wpiął w klapę temu oficerowi, dowódcy okrętu podwodnego i on mówi, że to jest pierwsze odznaczenie od państw Układu Warszawskiego dla NATO. <laughs> To to znaczy Krakusa w klapę.
A G H było bardzo dużo słychać w różnych miejscach właśnie dzięki występom naszego zespołu.
Nie można narzekać, bo do zespołu przychodzi co roku w październiku po kilkadziesiąt osób. Niemniej kiedyś tych kandydatów i chętnych do pracy w zespole było więcej.
Jest jednak troszeczkę inne podejście młodzieży obecnie do zespołu niż nasze, bo tak jak mówiłam na początku, dla nas to było okno na świat.
W tej chwili młodzież trochę inaczej to ma wszystko organizowane, bo mają pieniądze, mają paszporty i, i pieniądze gdzieś zarabiają i wyjeżdżają i, i, i tyle klubów w Krakowie, tyle tych restauracji, pubów.
Nie było tyle przyjemności, którzy, które teraz mają studenci. Więc była to jedna z form, oprócz sportu może, z form jakiegoś wyżycia się.
Troszkę niżej. Proszę bardzo, jeszcze raz. W tamtych czasach, w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, myśmy po zespole zostawali.
Wtedy to